Cześć kochani, witam Was serdecznie na swoim kanale. Znowu była długa przerwa, wiem, bardzo Was przepraszam, natomiast wracam z szybką recenzją moich ostatnich zakupów perfumowych, więc przejdę od razu do sedna sprawy. Będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o tych pięknych dwóch buteleczkach. Jeśli chodzi o sam design tych butelek, no to uważam, że to jest w ogóle mistrzostwo świata. Są naprawdę przepiękne. Po tej stronie mamy oryginalną wersję Jimmy Choo wody perfumowanej, a po tej stronie mamy Jimmy Choo wersję Fever, czyli taką gorączkę. Więc tak, zacznę sobie, zaczniemy rozmawiać o tej pierwszej wersji i jeśli chodzi o tą podstawową wersję Jimmy Choo, tutaj tak na marginesie jest sto mililitrów wody perfumowanej, no to powstała ona w dwa tysiące jedenastym, czyli naprawdę już dawno temu, jeśli o tym pomyślimy sobie. I tak naprawdę to były perfumy, których ja nie mogłam znieść od samego początku. Także naprawdę y, zachęcam Was do próbowania zapachów, do wracania zapachów jeszcze raz, ponieważ y, nos nam się zmienia. Przynajmniej zauważyłam to, jeśli chodzi o moją osobę, że perfumy, które kiedyś mi się nie podobały, wracam do nich y, ponownie i, i z jakiegoś powodu pachną te zapachy dla mnie zupełnie inaczej niż, niż wcześniej. Jeśli chodzi o ten, ja, kochani, jestem w nim zakochana, one są cudowne, cudowne. Także jeżeli szukacie zapachu sygnatury, no to Jimmy Choo oryginalna wersja to jest na pewno to. Więc jeśli chodzi tutaj o nuty zapachowe, tak na marginesie w ogóle powstały jeszcze raz w dwa tysiące jedenastym i zostały wykreowane przez Oliver Polge, czyli już znana nam osoba, jeśli chodzi o tworzenie perfum, pięknych perfum. Więc jeśli chodzi o ten zapach, to mamy tutaj tak, w głowie mamy gruszkę, mandarynkę oraz zielone nuty. W sercu mamy tutaj orchideę, a w bazie mamy tutaj tofi i paczulę. Kochani, to jest taki zapach. Yy, one są w ogóle naprawdę mocne. Także jeżeli nie jesteście zwolennikami yy, paczuli, no to absolutnie trzymajcie się w ogóle od nich z dala. Jest to zapach słodki, szczególnie otwarcie jest bardzo, bardzo słodkie, więc dajcie mu szansę, ponieważ to otwarcie może być trochę naprawdę mocnym takim uderzeniem, dla niektórych yy, nie do zniesienia. Ja je uwielbiam i właśnie one są cudowne, jeśli chodzi o jesień i zimę. Yy, czytałam na Fragrantice, że ludzie, ludzie wypowiadają się, że to jest idealny zapach na lato. W ogóle się z tym nie zgadzam. One na lato, jak dla mnie, są za mocne. Natomiast teraz tą porą po prostu cudowne, cudowne. Dużo komplementów. Bardzo sensualne. To otwarcie jest takie owocowe właśnie przez tą gruszkę. Ta gruszka jest zdecydowanie tutaj wyczuwalna, więc jeżeli musia-, miałabym Wam powiedzieć, jak ten zapach się przedstawia już po dłuższym czasie, to na pewno jest to zapach gruszkowo, paczulowo, taki kwiatowy. Mm, są po prostu przepiękne, naprawdę jestem w nich zakochana i cieszę się, że kupiłam sobie próbeczkę, żeby jeszcze raz ym, spróbować właśnie tego zapachu i naprawdę cieszę się, że do niego powróciłam i na pewno pozostanie trochę już na długo w mojej kolekcji. Także serdecznie Wam polecam, jeżeli szukacie zapachu, który będzie zapachem sygnaturą, będzie długo się utrzymywał, no to to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Idealnie nadają się na wyjścia, idealnie nadają się do biura, także to nie są zapach, nie jest to zapach, o którym musicie jakoś specjalnie długo myśleć. Jest wyczuwalny przez otoczenie i naprawdę są przepiękne. Powiedzcie mi, co Wy uważacie o tej wersji. Dobra. Nie pokazałam Wam jeszcze, o, zapomniałam całkowicie, zapomniałam Wam pokazać pudełeczko, tak się przedstawia. Piękne pudełeczko, yy, tutaj z taką wężową skórką, bo jak wiecie, Jimmy Choo, no to wiadomo, że znany na całym świecie yy, z produkcji pięknych szpilek, drogich. Także tak się prezentuje opakowanie. Bardzo ładne, także jeśli chodzi o prezent na święta, idealne. Dobra, i kolejną wersją, drugą wersją, która powstała, tak się prezentuje. Mam jej jeszcze tutaj w, w folii, nie chcę za bardzo jej ściągać, natomiast pudełeczko również jest piękne, takie różowe. I tak przedstawia się buteleczka Jimmy Choo Fever. Dobra. Jeśli chodzi o ten zapach, to tak. Ten zapach powstał w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli długo, długo później. Tam było jeszcze tych wersji jakaś Exotic, wiem, że jest teraz ta najnowsza Rose. Natomiast y, jeśli chodzi o tą Exotic wersję, to długo się na mojej skórze w ogóle nie utrzymała, więc postanowiłam, że sobie ją podaruję. Nie miałam okazji testować tej wersji Rose, natomiast wiem, że znajduje się w niej kokos, którego ja nie lubię w, w perfumach, więc no może na razie sobie go po prostu podaruję. Natomiast jeśli chodzi o tą wersję Fever, no to ona powstała w roku dwa tysiące osiemnastym i jest to zupełnie inny zapach od tej wcześniejszej wersji wody perfumowanej. Więc jeśli chodzi tutaj o głowę, no mamy tutaj śliwkę, liczi i grejpfruta. W sercu mamy tutaj heliotrop, a w bazie mamy tutaj benzoin, drzewo sandałowe i fasolkę tonkę. Więc kochani, jeżeli lubicie takie perfumy bardziej waniliowe, nie nazwałabym tego zapachu gourmandowym, chociaż wiele osób zalicza go do tej kategorii. Ja tak nie uważam. Natomiast, aha, i wiele podobieństw na Fragrantice tutaj jest do ym, Black Opium od Y S L. Ja się w ogóle z tym nie zgadzam, dla mnie to jest zupełnie inny zapach. Tutaj zdecydowanie wyczuwalna jest ta śliwka, więc jeżeli nie lubicie śliwki w zapachach, no to trzymajcie się z daleka od, od tych perfum, bo jest ona tutaj bardzo wyczuwalna. Więc ta śliwka tutaj jest połączona razem z tą fasolką tonką, yy, i on jest taki, on jest taki trochę pudrowy. Jest zdecydowanie bardziej dla mnie słodszy niż ta wersja podstawowa. Tak bym, tak bym to określiła. Również idealny zapach, jeśli chodzi o y, zimę, wiosnę i zimę. Natomiast jeżeli chodzi o różnicę, ten jest dla mnie bardziej taki y, oryginalny, jeżeli mam być szczera, że w nim jest coś takiego przyciągającego. Natomiast ten jest ładny, nie zrozumcie mnie źle, jest bardzo ładnym zapachem i na pewno wielu, się, wielu osobom się spodoba. Myślę, że ten jest łatwiejszy do odbioru niż, niż ten, więc jeżeli szukacie zapachu na prezent, no to ten byłby takim zapachem, nad którym mogłabym się zastanowić, więc nie, nie zakupowałabym go w ciemno, absolutnie nie, więc polecam testy, jeśli chodzi o ten zapach. Natomiast tutaj, tutaj bez obaw myślę, że większości osób ten zapach zdecydowanie podejdzie. Są bardzo ładne. Natomiast jak gdyby nie wyróżniają się za bardzo niczym, jeżeli chodzi o wszystkie te mainstreamowe perfumy, które wyszły w ostatnimi czasy, więc jeżeli szukacie oryginalnych perfum, zapachu sygnaturę, po którym będziecie rozpoznawalne, rozpoznawalni, polecam Wam oryginalną wersję Jimmy Choo, wody perfumowanej. Jeżeli szukacie wersję słodką, z bardzo wyczuwalną nutą śliwki, są to również perfumy uniwersalne nadające się na każdą okazję, na wyjścia, do pracy i tak dalej, to zdecydowanie polecam Wam yy, tą wersję Fever, czyli Jimmy Choo Fever woda perfumowana. Jeżeli chodzi o trwałość, to uważam, że te są dług-, dłużej utrzymują się na skórze aniżeli ten zapach. Natomiast również długo się trzymają. Nie można narzekać, szczególnie dłużej trzymają się na ubraniach niż na skórze. Także przepiękne obydwa zapachy, nie żałuję ani jednego zakupu, natomiast jeżeli cho-, jeżeli miałabym wybrać jedną wersję, to zdecydowanie wybrałabym tą oryginalną, szczególnie że ja bardzo lubię paczule w perfumach, no i uważam, że są naprawdę piękne. Powiedzcie mi, co Wy uważacie na temat perfum od Jimmy Choo. Czekam na Wasze komentarze jak zwykle. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia. Buziaczki, pa pa!